Powiedział pan o tym, że uroczystości w Domostawie pod tym pomnikiem objął swoim patronatem pan prezydent elekt, pan Karol Nawrocki. Jak pan ocenia również tę kwestię z punktu widzenia deklaracji, które do tej pory pan prezydent elekt składał, ale też z punktu widzenia tych nominacji, o których już wiemy. Wiemy, że głównym doradcą, ministrem do spraw zagranicznych ma być pan Marcin Przydacz. Wiemy, że szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego ma być pan profesor Sławomir Cenckiewicz. Jak pan odczytuje te nominacje?
Panie redaktorze, gratuluję serdecznie nominatom. Pan prezydent Duda jest na wylocie. Pan prezydent Nawrocki rozpoczyna swoją służbę na tym stanowisku. I ja byłem bardzo chętny, by recenzować i polemizować w kampanii wyborczej. Póki jeszcze decyzja nie zapadła, podkreślałem różnice i stawiałem mocno akcenty, przede wszystkim akcenty na mój pozytywny program odzyskania niepodległości i zabezpieczenia suwerenności. Ale dzisiaj, jako państwowiec, traktuję te sprawy bardzo poważnie. Nie będę podgryzał tej prezydentury, powołując się na jakiekolwiek zaszłości. I ja daję szansę. Ja daję szansę tej administracji, temu prezydentowi, jego nominatom i jest rolą publicystów, dziennikarzy recenzowanie, a ja rezerwuję sobie prawo do zachowywania w tej chwili nieograniczonego optymizmu. W nadziejach na to, że cokolwiek wcześniej było spóźnione, niedopatrzone, cokolwiek wcześniej było prezentowane na różne sposoby, zawsze może się zmienić na lepsze.
Myślałem, że pan powie nieuzasadnionego optymizmu, bo jeżeli spojrzymy na te dwie nominacje, zwłaszcza myślę tutaj o panu ministrze Przydaczu, no to jest to reprezentant chyba, no może nie skrajnie entuzjastycznie proukraińskiego kursu, ale jednak mocno proukraińskiego, ale rozumiem, że będzie pan surowy dla pana prezydenta Nawrockiego w momencie, kiedy będzie pan miał już materiał, że tak powiem, na którym można pracować i budować te recenzje.
Pan prezydent jeszcze nie objął swojego urzędu. Mam nadzieję, że stanie się to w trybie i kalendarzu urzędowym, że nic nie zakłóci tej procedury. W związku z tym Rozliczajmy z faktów, a nie hipotez. Rozliczajmy ze słów, które zostaną wypowiedziane, aktów prawnych, które zostaną obwieszczone i nabiorą mocy. Natomiast wydaje mi się, że byłoby szkodliwe w tej chwili uprawianie z góry krytykanctwa, prawda? Ja nie odmawiam prawa światu publicystyki i dziennikarstwa do tego, ale sam staram się przestrzegać tej roli, którą nałożyliście na mnie, szanowni rodacy, wysyłając mnie do Sejmu, następnie do Parlamentu Europejskiego i oddając na mnie dostatecznie licznie głos w wyborach prezydenckich, żeby aż niektórzy uznali to za sensację tych wyborów.
Nie będę oczywiście namawiał pana koniecznie na to recenzowanie, czy jak pan powiedział, krytykanstwo. Po prostu uważam, że na podstawie przeszłych działań niektórych osób można wyciągać wnioski na przyszłość, ale zgadzam się.
Tak, ale nikomu nie należy odmawiać prawa do wyciągania nowych wniosków. I sytuacja, w jakiej znalazł się sam prezes Instytutu Pamięci Narodowej, dziś prezydent elekt, sytuacja, w jakiej znaleźli się nominowani przez niego urzędnicy nominowani na tak wysokie stanowiska, jest sytuacją nową. I ja nie wątpię i na to mam nadzieję, że będą oni właśnie z tej nowej sytuacji, przynajmniej w niektórych przypadkach, wyciągać nowe wnioski, wcześniej nie wyciągnięte.